Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was kolejny filmik z robienia na drutach i tutaj mamy dwa wzorki do porównania. Obydwa są robione na przemian prawymi i lewymi oczkami. Jeden to jest taki wzorek perłowy, gdzie tutaj co rządek jest troszeczkę inaczej robiony, znaczy no nie inaczej, tylko jest przesunięte prawe oczko nad lewe oczko, czyli tutaj w pionie, w kolumnach się wymieniają raz prawe, raz lewe. A tutaj mamy też prawe i lewe oczka, jedno nad drugim, czyli te jodełki, które widzicie z przodu, to jest, to są prawe oczka, pomiędzy w środku są lewe. I właśnie dwa różne wzorki robione praktycznie tą samą techniką, tylko właśnie z przesunięciem o jedno oczko jest ten pierwszy robiony, jest z dwóch stron taki sam, z lewej i z prawej. I tutaj jest takie przejście, przejście po przekątnej do góry, natomiast ten też jest taki sam z dwóch stron, ma jodełkę z jednej i jodełkę z drugiej. No i w tym filmiku pokażę Wam, jak właśnie możemy zrobić takie wzorki. Idealne są do robienia szalika na przykład. I zaczynamy jak zwykle od nabrania oczek na drut. Chciałam powiedzieć na szydełko, ale to jest tym razem drut. I zaczynamy od zwykłej pętelki. Następnie musimy chwycić włóczkę pomiędzy palce, palce lewej ręki, dookoła dwóch wskazującego środkowego, a potem dookoła kciuka. I teraz wbijamy się pod kciuk i przeciągamy włóczkę spod palca wskazującego. Pod kciuk, nad tą włóczką, która idzie prosto do robótki i przeciągamy pętelkę, robimy z tej części, która znajduje się pod palcem wskazującym. I nabiorę dziesięć oczek, czyli parzystą liczbę. Teraz mamy sześć i znowu ponad tą częścią włóczki, która idzie bezpośrednio od robótki, robimy pętelkę z tego, co wychodzi spod palca wskazującego. I jeszcze ze dwa oczka by się przydały. Raz i dwa. I może trzecie. Teraz robimy na przemian lewe, na przemian prawe oczko, czyli dajemy włóczkę do góry i to jest lewe. Pierwsze oczko przeciągamy na drugą stronę, na drugi drut. Teraz mamy prawe, czyli włóczka znajduje się za drutem i przeciągamy ją pod drutem.
A teraz lewe znajduje się przed drutem i wbijam się pod drut, a następnie pomagam sobie środkowym palcem. Znowu za drutem, przeciągam pod drutem, przed drutem, owijam dookoła druta palcem. Za drutem wbijam się w oczko, przeciągam pod drutem, przed drutem wbijam się w oczko i zawijam wskazującym albo środkowym palcem dookoła drutu. I teraz znowu mamy prawe, lewe. I na koniec prawe. I tutaj powstał pierwszy rządek. Jak widzicie, mamy na przemian jodełkę i łuczek. Łuczek to jest lewe, jodełka to jest prawe. Mamy taki jedna kreseczka pod pętelką, to jest lewe, jodełka pod pętelką to jest prawe. I teraz odwracamy na drugą stronę. Pierwsze oczko jest ściągane, przekładane na drugą stronę. I teraz zaczynamy tak jak ostatnim razem. Tutaj było oczko prawe, to musimy zacząć od prawego. I wbijam się pod drut i przeciągam lewe dookoła druta. I za drutem i lewe przed. Znowu za drutem i przed. Prawe, lewe i prawe. I mamy tutaj właśnie już drugi rządek jodełek. Z drugiej strony też są tutaj jodełki. I teraz zrobimy jeszcze parę rządków właśnie w ten sposób, a potem zobaczymy, jak będzie wyglądał efekt końcowy. I zaczynamy od przełożenia, potem prawe oczko nad prawymi, potem lewe. I wszystko powinno się skończyć prawym. Jeśli nie wiecie, które, to możecie popatrzeć na wzorek, który układa się poniżej. I tam, gdzie mamy jodełkę, to robimy prawe, a tam, gdzie jest taki łuczek, to robimy lewe.
I po pewnym czasie, po kilku kolejnych rządkach, ten wzorek wygląda w ten sposób. Te lewe się chowają pomiędzy jodełką. To jest taki jak gdyby ściągacz, bardzo rozciągliwy wzorek. Można go rozciągać, a tych lewych oczek praktycznie nie widać. One są tutaj ukryte pomiędzy tym ściegiem jodełkowym, a za to pokazują się z drugiej strony. To właśnie jodełkę tworzą te wszystkie oczka, które się kryją <laughs> z tej strony. Idealna sprawa na szalik albo na taki bardzo elastyczny, rozciągliwy sweterek. A teraz mamy drugi wzorek. To możemy ściągnąć. I drugi wzorek też będzie zrobiony z lewych i z prawych oczek, ale będą te oczka przesunięte, czyli nie będzie się tworzył aż taki regularny ten wzorek jak w tym przypadku. I znowu trzeba nabrać oczka, robimy dokładnie tak samo. Pomiędzy palcami lewej dłoni nabieramy, zaczynając spod kciuka i potem pod palcem wskazującym. Tym razem liczba oczek będzie nieparzysta. Pierwsze oczko przekładamy i następnie zaczynam od prawego. I ten pierwszy rządek się niczym nie różni, prawe, lewe, dokładnie tak samo. I wygląda tak jak początek tamtej robótki, tamtego wzorku, czyli mamy jodełki i łuczki. Odwracam na drugą stronę, pierwsze oczko przeciągam, przekładam na drugiego druta, na drugi drut. Biernik wymiera w tym narodzie, w tym języku. I teraz zaczynamy od prawego. Tutaj było lewe, a tu będzie lewe, wcześniej było prawe. Więc znowu prawe, lewe.
I tutaj mamy drugi rządek. Jak widzicie, na przemian pojawiają się tutaj te perełki. Perełki są zrobione z lewego oczka, czyli jedna perełka jest na dole, na górze jodełka i one będą się tak co rządek zmieniać. I znowu przekładam na drugą stronę. Pierwsze oczko przekładamy na drugi drut i lewe, i prawe, i lewe. Lewe, prawe i znowu mamy prawe, tak? Ehm, Teraz jak widzicie, oczka są naprzemiennie. Po przekątnej ten wzorek idzie do góry, przesuwa się do góry. No i z drugiej strony jest analogicznie dokładnie ten sam wzorek. Czyli jedyna różnica to to, że mamy tutaj nieparzystą liczbę oczek. Zaczynamy od prawego, potem lewe. Możecie zawsze sobie popatrzeć, co było pod spodem i zrobić inne, ale chyba tutaj wychodzi tak, że zawsze się zaczyna od prawego. Mamy lewe, prawe, lewe, prawe i tutaj jest również prawe. Z boku robię taką jodełkę, więc, e, więc zawsze mamy na samym końcu każdego rządku jest e, prawe, niezależnie od tego, co było wcześniej. I właśnie jest taki, się tworzy naprzemienny wzorek. On jest dużo mniej elastyczny, nie jest tak rozciągliwy jak tamten drugi. I teraz sobie porównamy. Tutaj mamy dwa wzorki. Tutaj było tylko w tych rządkach tylko jedno oczko więcej. Jak widzicie, robótka jest dużo szersza, dlatego bo się tak nie ściąga, nie składa ładnie. I tutaj po przekątnej ten wzorek w perełki tak zwane idzie do góry, te łuczki albo e, pętelki. Natomiast ten wzorek, tutaj było dziesięć oczek, on jest dużo bardziej elastyczny, e, ma taką strukturę jodełkową z obydwu stron, bardziej kompaktowy.
Jak widzicie, tutaj zawsze zaczynaliśmy od prawych oczek i na końcu rządku też było prawe oczko, dlatego się zrobiły jodełkowe brzegi. I ten wzorek jest dużo bardziej płaski. Jak Wam mówiłam, nie aż taki elastyczny, bardziej zbity, bardziej ścisły. Natomiast ten drugi jest dużo bardziej elastyczny. Jest mniejszy, będzie się bardziej zwijał i podwijał. W zależności kto co lubi. Czy właśnie taką bardzo symetryczną strukturę, czy coś bardziej szalonego. Którykolwiek z tych wzorków nie byłby bardziej szalony. I to by było na tyle, jeśli chodzi o porównanie tych dwóch różnych wzorków. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału i zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!